Siema. Dzisiaj ocenimy e, dosyć głupiego człowieka, czyli mnie, ja no nie mnie, czyli pewnego takiego człowieka, który ma siedemset tysięcy subskrypcji. Ale czemu ludzie tu subskrybują, a nie mnie? Bo ludzie to debile. A kim ja jestem? Również debilem. Dlatego, dlatego nie wiem. A ty też. O kurde. Wiecie, co ja zobaczyłem swoim okiem? Że jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, więc lepiej sobie. A więc, zacznijmy do oglądania, do oglądania palampa. Dobra, jestem. O Boże. Czy Wy też macie to uczucie, co ja robię ze swoim życiem? Ja to mam. No. O Boże. Ratujcie mnie, szczerze. Oglądamy Nigdy nie zamawiaj Mystery Boxa Katnam o trzeciej w nocy To Czekaj Bo nie widzę Przez mój Piękny ekran e, To działa Dobra Aha Dobra Okej okay. Oglądamy Boję się Widzowie zobaczyłem, że w internecie dostępny jest Mystery Box Catnap. Postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku go zamówię. Widzowie, właśnie przed że w internecie dostępny jest Mystery Box Catnap. Od zawsze chciałem mieć tylko Mystery Box, dlatego na dzisiejszym odcinku go zamówimy. Więc widzowie, że jesteście fanami Katnapa albo. Jak ktoś nie wie, co to jest Katnap, to jest z takiej gierki. W sumie mogę zrobić podrubę tego. O kurde, dobra to dobijcie pod tym filmikiem 10. Nie, to za was za, du za dużo, nie? Dobra, z 5 łapek w górę i też nie wbiliście w jednym filmie też 5 łapek w górę, gdzie robię challenge, czyli gram w Fortnite, a, link w opisie. Nie wiem, jesteście widzowie gry grypowi Playtime, Zejdź teraz subskrypcję, raz łapkę w górę i napiszcie komentarz, na przykład, kak naprzywam wam serduszko. Widzowie, chodźcie do komputera i znowu... Dobra, przypnie nam serduszko. E, jak, jak, jak? Mówimy tego o Misterii Boxa, jak? nie wiem, jesteście widzowie gry Pobi Playtime, zleć teraz subskrypcję, raz łapkę w górę i napiszcie komentarz, na przykład, kak naprzywam wam serduszko. Widzowie, chodźcie... Dobra. Dobra Eee Super komputera i zamówimy tego Mystery Boxa, ponieważ mega się jaram, że jest on dostępny i to już w Polsce, widzowie! Mystery Box Cutnap, chodźcie! Dobra, sprawdzimy jedną rzecz Ogólnie to nie działa, cutnap.www napisałem A może to? Dobra, czy on będzie kupywać tą koszulkę? Czy tą maskotkę? I tak jak szóst będzie ją, ojoj, będzie ją rozprówać, psychol. A co, to też? Tak. Ej, szczerze, spoko te koszulki. To jest mega przerażające. Ej, spoko mega te koszulki. Dobra. I pokażę Wam. znaczy, Zamówmy go, ok? I zobaczymy, co nie przyjdzie. Dobra, widzę. teraz do tego tego mystery boxa. Mam nadzieję, że. Sorry, miałem zastopować film ten, Dawida Czecha. Zastopowałem swój film. Chodziło mi, że. jak nie przyjdzie, to to gdzie okradną, więc. Więc tyle. Super. Dość dawno jestem zainteresowany w ogóle. Kurde, muszę obejrzeć drugi odcinek, żeby my mieć 24 y, minuty odcinka, żeby mieć z tego kontent. content. Cacnapem oraz Pobi y, Playtime nagraliśmy w ogóle po drugiej Playtime, Dora, nieważne widzowie. Zamówmy oraz sprawdźmy, jak ta strona wygląda. Dobra, chodźmy się, rob jestem zainteresowany! Okej. Okay. WOW, co? Ej, na stronie teraz wygląda tak dziwnie, jakby tu jakiś kółka, co to... <laughs> Widzowie, co to teraz wygląda totalnie amatorsko tak jak wam powiedzieć na początku, widziałem to na TikToku yy, oraz na jakieś <laughs> tam... Nie, na jak... TikToku wszystko jest typie A wiecie co jest jeszcze na TikToku? Wait. Tyry, ty, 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 Dobra stopie. Osoby tutaj reklamowały, że to mystery box... Dobra, właśnie, nieważne gdzie to widziałem, więc co, klikamy tego misterii boxa, no i nie wiem ile będziemy czekać. Może o to od widzę dwa dni, może trzy dni, nie wiem widzę, to odcinek będę nagrywał Ej, ciekawe, jak realnie żyje ten Dawid Czech. Czy on serio ma taki uraz mózgu, czy serio jest normalnym człowiekiem? nie? To jest ciekawostka, której nikt nigdy nie, nie, nie wiem. Ale dobra, czekajcie, kliknijmy to Mystery Boxa i zobaczymy, co tutaj jeszcze nam. Okej, okay, bo są jakieś wałki Mystery Boxa, a my tutaj sobie weźmiemy. Mysteryboxkatnap.com, okej, okay, dobra. I tak nie chcę tam iść Okej, okay, kiedy te ten order, tego mystery boxa Okej, okay. i co widzowie, co nam się pokazało? O, no, ładuje coś No nic, okej, okay, no okej okay. Wygląda tak beznadziejnie Wybieram mystery boxa, jest to cały opis tego mystery boxa, co on zawiera No nie wiem, no okej, okay. no spoko, no widzowie, no okej okay. No widzowie, na, na początku wydawało się, to jakiś skam... Ale wklejone ...jest coś, ale teraz widzę, że wygląda to okej okay. Po prostu zamówmy No, no, czekaj no, skam. Na, na początku wydawało się że to jakiś skam jest czy coś, ale teraz widzę, że wygląda to ok. Widzę, że po prostu zamówmy tego mystery boxa i zobaczymy, co się wydarzy. Są napisy. Ładuje Okej, okay, nie pytajcie, czemu mam po chińsku. O, coś kmini. Hm, Nie, widzę, już yy, jesteśmy doświadczeni w takich sprawach, więc mordę, nie napalajmy się. Może, widzę, to będzie jakiś. Nie Nie wiem, poczekam, nie wiem, jeden dzień, dwa, nie wiem, przyjdzie, bo jest, widzę, powinien. No, jutro powinien być. A nie? Może rano, kto wie Spać widzowie to jest, to jest godzina prawie trzecia w nocy, ja się zaroboję, że może coś się stać nie wiem, może zaraz ten górę przyjść o mi tu, albo nie wiem co się stanie więc widzowie do momentu jak ta paczka mi przyjdzie, będę to nagrywał Bo się zaroboję Kto normalnie śpi na kanapie Rano. Ej, szczerze powiedziawszy, trochę się cykam. Bu! Przestraszyłeś się, paru wdęta. Do, Dobrze, jak się przestraszyłeś, daj lajka. Dobra, przez to ludzie mnie nie, nie będą lubić. Dobra. No i to jest najlepsza część. Jakaś pacha, jakaś typiarka. No co to jest? <śpiewanie> zobaczmy, zobaczmy. Nie jakość. E, prędkość. O kurde, to jest przyspieszone. Ja jeszcze raz. I widać było ręki. E, tam. Ty nie zamykasz drzwi, kiedyś idę idziesz spać? Chłop mu wbił na, na chatę, rzucił go pudełkiem i uciekł. Se. Typowe życie w GTA. Nie, to nie Puść, puść, WTF? Ej! Hey. What the fuck! Ej, hey, ktoś był... Ej, mam powiedzieć, że to w moim domu! Ej, hey, mam nadzieję, że kamery moje tu zagrały! Ej! Hey, ktoś! Wszedł do mojego domu! Ja próbowałem pójść spać i że ktoś go to potrwa! What the fuck? Ej hey, widzieliście sami wszyscy! Ej, hey, to było chore, załowiem wolonego mysteryboxa katapa I to jest moje domu był. What the fuck! Jestem mysterybox! What the fuck? Jezu, ile jeszcze raz powiesz... Eee... Uno, fakę. fucker Hehe he. Dobra, wiadomo o co chodzi, odklejka Hej Hej Leży tu z, z moim adresem Ty to leży z moim adresem, what the fuck? To się robi sobie żarty Nie, ja zrobię sobie z tego profilowe serie Nie Czemu mnie? Halo! What the Jak w moim domu? A o, o Halo? What the Co się ja konie? Nie wiem co zrobić. O tu. O zobaczcie, w środku. Myjstrona, będę W moim domu tym, tym, jest. What the fuck? Nic nie widać. Widzę, bożę. Że... Myślałem, że. Ale on jest przerażony. Takie coś się w ogóle nie wydarzy, że, że, że nie będę miał. Że nie będzie nikogo w mojego domu. Jak on w ogóle. Dlatego ja mieszkam w śmietniku. Słuchajcie się mnie. Nikt was nie będzie rzucał. A nie, w sumie będzie rzucał pudełkiem. Ale nikt was nie będzie straszył. Polecam, wygodnie, miękko. A wiecie, czym jest mój kot? Bananem. Normalnie. Bananem I też z kisłym jajem, no ale to poduszka już Przed oknem? Mam że kamera nagrała, mam nadzieję, że wzięliście na kamerach Teraz zobaczę, co i tam przyniósł, what the fuck Jak to w ogóle legalne w Polsce? Teraz zobaczę, co... To nie jest legalne w Polsce Żeby... No, ale kurier powinien raczej zostawić to pod... Domem, a nie... Nie wiem co Ej, to normal. Jaki normalny kurier? O siódmej w nocy. Kurde, se. przychodzi o tak. Na pewniaczku włazi komuś do chaty i nie wiem, rzuca go pudełkiem. <grystanie> Witam, jestem w kuchni. Czekaj, jak to było? E, jak, jak był ten mem? Jestem Marek, jestem w kuchni, nie, coś innego było, nie pamiętam. Ej, widzę, jaki chory człowiek mógł takie coś sobie zrobić. W ogóle jaka firma mogła sobie żeby szykiego, sobie pakować? W jakiś w ogóle zobaczyć, jakiś dupy karton i mystery Box od Katapa. Widzę, dla bezpieczeństwa będę ją cały coś szykieł pod ręką. No, Otwórz mi ten, co tu jest w środku. Co będzie? od Katapa. Widzę, dla bezpieczeństwa będę ją cały czas szykieł pod ręką. No, Szykiery? Ej, on za szybko mówi, nie wiem, on jest dziwny. To jest, co tu jest w środku, serio? Są jakieś napisy. Ale to jak robię, to ja nie wiem Wow! Ty, a więc jakaś skrzy... Wow! Widzę, to jest prawdziwy. What the fuck, widzę, to jest mystery box! Zobacz, kawała walizka, ty! Widzę, nie wiem, w ogóle, za to zapłaciłem. Widzę, to zap... Jaki mystery box, jak wiesz, co jest w środku, będzie. Katnap. Chociaż mi pamiętam, widzę, że przez ten stres zapłacili za to. Chociażby otwórzmy, co jest w środku. Zdjęcie? Ty, ale kto wszedł do mojego domu, widzowie? I papier toaletowy... To, to na tyle, ziomeczki. Ja się z wami witam ogólnie. Fajny był odcinek, co nie? Żartowałem. Jestem już. Ty, to jest jakieś chore. Ej, tu coś jest. Okej okay. Co to? Ej. Coś jeszcze jest? Ty dostaliśmy teraz autentyczne karty pamięci, ale widzę, że cały czas patrzy, odrodziła się po moim domu, czy jakiś chłop na niej teraz nie patrzy. Jak ten kurier mógł dostarczyć? Ty pie zamknąłeś drzwi. Żyć tego mystery boxa i tą karty pamięci. teraz widzę, nie, nie wiem, no okej, okay. sprawdźmy co w ogóle na tej karty pamięci jest i chodźmy przez komputery, sprawdźmy co w ogóle na tej karty pamięci jest. Widzę, mam nadzieję, że. serio tak bardzo się boicie, jak teraz jak ja, bo naprawdę teraz. Widzę, że się autentycznie ty boję. What the fuck. Jakbym był na. na tym. na miejscu Dawida Czecha, to. o tu, jakbym był. jakbym miał. Czekaj. Dobra, no to nic bym nie zrobił. O, udusiłbym go poduszką, bo jest duża. No i po, na początek chciałem udusić go tym e, kocem, no ale on nie ma koca. Skipujemy. Widzę, jak trawie co działa w moim domu? Jestem przygotowany. Okej, okay, sprawdźcie, co na tej karcie pamięci jest. Nie ma że... Są mam dla samoobrony... Widzicie, co? Zobaczę, co jest w środku. Okej. Okay. Tylko połączę nagrywanie wam. Set, Przed... Ty, powiesz. się... Łoł, wow, się... Ej, ty, to działa. to się nagrywanie. Łoł. Wow. Widzisz to? Widzi to? Pojawiło, Pojawiło się to What the fuck? fuck? Co? co gdzie, co? Dla ciebie? Co to za gówno? What the fuck? Ty, jest wow. Dla ciebie, prywatne. Co to jest? Nie możesz to odtworzyć? Jakiś materiał widzę, to jest, zobaczmy ten filmik i zobaczmy, co to jest. Let's go. Woah! Co to za animacja z Chin? Ej, gdzie to coś potrzebuje, chyba! A looks like Stop Po pierwsze, czemu pruszak ma krew? Podróba Fnafa, ten. Nie, ja robię? Ja, robię, ja zrobię screena.

Skipinijmy to, pro Nie widzisz? Ty nadział ją czymś! Ej, nadział ją serem! To Katan jest zły! Nie! Nadziane serem to jest twój mózg. Nie, to coś widzę, A co jest na końcu? Ciasto z nożem. Jaże mnie chciał, jaże mnie wiedział, po prostu nie. Takiej tragedii na polskim YouTube nigdy nie widziałem. A jeszcze taki, jeszcze taki mam pomysł. W ogóle, czekajcie, w ogóle jak się wpisze pewne brzydkie słowo na Z, no dalej nie podpowiem, czekajcie, e, e, gdzie takie coś, e, to wyskoczy Wam tylko całość, to wyskoczy Wam Dawid Czech. Ej, zrobiłem z tym i wyskoczyło mi teens. Jezu Chryste. Zobaczcie czy to działa Znalazłem to i... Ja, zobacz co zamówiłem! Dreamak's jak nowość z McDonaldu! Ale ty nie powinieneś tego pić! Jak to nie powinienem? Zaraz zobacz, co się mi stanie! Mm. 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 Ty sochynny, jak rzygasz tym grymy z szejkiem, uspokój się. Mm. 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 No, to to jest psychol. Psychiatra dla Dawid... Dobra. E, ten człowiek ma rację. No i... No tym się z wami pożegnam mm. i nigdy nie pijcie gry mistrzeka o trzeciej w nocy. Subskrybuj. Siema.